Seria Samsung Galaxy Fan Edition to podobno efekt współpracy marki z fanami. Dzięki informacjom zwrotnym Koreańczycy stworzyli smartfon odpowiadający na oczekiwania większości użytkowników. S dwadzieścia F E został ciepło przyjęty za swój stosunek ceny do możliwości. A jak jest w tym roku? Czy nowy S dwadzieścia jeden F E jest warty zakupu? Zapraszam do materiału. Pamiętajcie, like, sub i dzwoneczek. No i zaczynamy. Z wyglądu S dwadzieścia jeden F E przypomina swojego flagowego brata, z tym, że ten model wykonany jest z plastiku. Jedni powiedzą, że to tandeta, inni będą się cieszyli, że jest bardziej odporny na upadki. W porównaniu do S dwadzieścia F E nowy model jest nieco smuklejszy. Na chwilę obecną dostępny jest on w czterech kolorach: białym, grafitowym, oliwkowym oraz lawendowym. Ramki dookoła wykonano z aluminium, zaś tył jest ze wzmacnianego poliwęglanu. Dzięki zastosowanym materiałom waga urządzenia wynosi zaledwie sto siedemnaście gramów. Cała bryła charakteryzuje się wodoodpornością z certyfikatem I P sześćdziesiąt osiem. Z wyglądu mi się podoba, a odnosząc się do jakości wykonania S dwadzieścia F E, jestem przekonany, że ten model też jest porządny i nie trzeba szklanych plecków, bo te matowe są przyjemne do korzystania i przynajmniej tańsze w naprawie. Na froncie widoczny jest ekran o przekątnej sześć i cztery dziesiąte cala Dynamic AMOLED dwa X z odświeżaniem do stu dwudziestu herców, niestety nie w trybie adaptacyjnym. Pokryty jest on szkłem ochronnym Gorilla Glass Victus. W dolnej części wyświetlacza umieszczono optyczny skaner linii papilarnych. Ekran, jak to na Samsunga, jest bardzo dobry, z rewelacyjnymi kolorami i jasnością. Ponadto na krawędziach zastosowano głośniki stereo do A K G. Niestety w smartfonie nie znajdziemy złącza jack trzy i pół milimetra. Działa on w trybie Dual SIM, jednak nie jest to port hybrydowy i nie rozszerzymy pamięci za pomocą karty jak w poprzednim F E. Nad wydajnością czuwa Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem, na szczęście nie ma tu rozbicia na wersję Snapdragon i Exynos. Całość pracuje na Android dwanaście z nakładką One U I cztery. Urządzenie dostępne jest w dwóch wariantach sześć na sto dwadzieścia osiem i osiem na dwieście pięćdziesiąt sześć giga. Zastosowana bateria ma pojemność cztery tysiące pięćset miliamperogodzin, co jest w sumie standardową wartością w dzisiejszych czasach i przy tym snapie nie wiem, czy nie będzie trochę za małe. Akumulator możemy naładować z mocą dwudziestu pięciu watów, co też mocno nie zaskakuje. Na plus w porównaniu do S dwadzieścia F E tutaj mamy jeszcze ładowanie bezprzewodowe z mocą piętnastu watów, a także możliwość ładowania zwrotnego innych urządzeń. Jeżeli chodzi o zdjęcia, to jest to powtórka z S dwadzieścia F E, z tym, że producent zaznacza teraz, że zostały udoskonalone algorytmy i zdjęcia powinny wypadać jeszcze lepiej. Ja mam S dwadzieścia F E i muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o jakość zdjęć, to naprawdę robi on je bardzo ładne. Nie tylko w dzień, ale też w nocy. Dostajemy tu aparat główny dwanaście megapikseli, aparat z szerokim kątem również o rozdzielczości dwanaście megapikseli i do tego jeszcze oczko tele z trzykrotnym zoomem osiem megapikseli.
Na froncie znajduje się kamerka selfie trzydziestodwumegapikselowa. Nie tylko zdjęcia wypadają tu super, bo również wideo i stabilizacja są bardzo dobre. Możemy nagrywać wideo w cztery K i sześćdziesięciu klatkach na sekundę. To, co trzeba wiedzieć, w zestawie niestety nie będzie ładowarki. Samsung, idąc za trendem, pozbawia swoje urządzenia ładowarki w pudełku. Podsumowując, nowy model S dwadzieścia jeden F E to kolejny bardzo udany sprzęt. Jest to, tak jak w przypadku poprzednika, smartfon wystarczający dla większości użytkowników. Jest to taki tańszy flagowiec, chociaż wydaje mi się, że został wydany trochę za późno, bo już niedługo będzie miała premierę nowa flagowa seria Galaxy. Na koniec warto porozmawiać o cenie. S dwadzieścia jeden F E jest dostępny teraz w przedsprzedaży za trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w wariancie sześć na sto dwadzieścia osiem giga, a za wersję z osiem giga RAM i dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci na dane przyjdzie nam zapłacić trzy tysiące osiemset czterdzieści dziewięć złotych.
Ile?
Wiem, że nie do końca te ceny wyglądają atrakcyjnie, nawet patrząc na to, że w przedsprzedaży dostajemy słuchawki Galaxy Buds dwa o wartości około sześćset złotych. Wtedy cena spadnie do poziomu trzech tysięcy, ale wydaje mi się, że tyle powinna wynosić standardowo. Z drugiej strony, dla porównania, S dwadzieścia F E na premierę mogliśmy dostać za dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, no ale tu też trzeba zwrócić uwagę, że to była wersja z cztery G, a nowa dwudziestka jedynka jest dostępna tylko w wersji pięć G. No więc S dwadzieścia F E w wersji pięć G startował od trzech tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. No i tu wychodzi już różnica tylko stu złotych. Wydaje mi się, że S dwadzieścia jeden F E po przedsprzedaży będzie miał kolejne obniżki i właśnie cena będzie bliżej trzech tysięcy. Patrząc na to, że S dwadzieścia F E na przykład teraz przed świętami można było kupić poniżej dwóch tysięcy złotych, a nawet tysiąc sześćset na Amazon za wersję z cztery G i około dwa i pół tysiąca złotych za wersję pięć G. No więc myślę, że z nowym modelem też szybko po premierze powinniśmy liczyć na stopniowe obniżki. Nie ma co się jednak łudzić, że elektronika będzie tania, patrząc na wszechobecne problemy z komponentami. Za miesiąc dostaniemy nowe S dwadzieścia dwa, które pewnie w podstawowej wersji będą się zaczynać powyżej czterech tysięcy. Wtedy taki S dwadzieścia jeden F E będzie opłacalnym wyborem. Chociaż właśnie dzięki premierze S dwadzieścia jeden F E to S dwadzieścia F E będzie teraz jeszcze bardziej opłacalny, bo będzie wyprzedawany ze sklepów. Dajcie znać, co Wy sądzicie o nowym modelu Fan Edition, czy jesteście nim zainteresowani, czy może czekacie na nowe modele Galaxy S dwadzieścia dwa. Zachęcam do komentowania. Przypominam też o zostawieniu kciuka i subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ode mnie to wszystko. Pozdrawiam serdecznie, no i do następnego.